Dobry, witajcie. Ale mamy Armagedon pogodowy, co? Na południu tam już się powodzie zaczęły. Pamiętacie wyliczenia Etera co do powodzi? Dajcie spokój, co to się dzieje. Zobaczymy, co będzie dalej. Mam tu takie dwie ciekawe sytuacje z hotelu Notera. Co prawda mało kogo z Was to interesuje, a jeszcze mniej osób w ogóle cokolwiek z tego rozumie. Są ludzie, którzy przebywają z nami na kanale od lat, a potem ja ich widzę w komentarzach u płaskoziemców, jak pieją z zachwytu nad płaską ziemią. To jest, moi drodzy, moja porażka, że ja nie potrafię niczego wam wytłumaczyć w kwestii Matrixa i symulacji. Co za pech. No i dobrze, szybciutko przelećmy tutaj tę ciekawostkę. Mamy tu taką sytuację. Jest chmura, jest słońce. W tej chwili jezioro widzi pełną smugę. Słońce jest tam nad chmurą, nad górną krawędzią chmury. I co tutaj się dzieje? Światło na wodzie się przesuwa i teraz mamy takie punkty. Tutaj oczywista sprawa, tak, że dopiero tutaj zaczyna się ta smuga świetlna, czyli tam dalej jest zasłonięta woda przez chmurę. Prosta piłka i mamy tutaj ten punkt i mamy krawędź chmury jako drugi punkt. Jeżeli połączymy te dwa punkty ze sobą, zobaczcie, jak wysoko jest słońce na niebie i jak wysoko jest chmura na niebie. Kamera to widzi. Jak połączymy skraj tej smugi z krawędzią chmury i połączymy, przedłużymy tę linię o 150, tak? Ile tam do tego słońca mają? 150 milionów kilometrów? Chyba ja. 150 milionów kilometrów, czy tam 5-6 tysięcy kilometrów u płaskoziemców, scheißegal. Jak przedłużymy tę linię o 150 milionów kilometrów, to gdzie w przestrzeni wyląduje Słońce? Rozumiecie, w czym tutaj jest problem, czy nie rozumiecie? Oczywiście nie rozumiecie, prawda? Teraz druga sprawa. Tam jest łódeczka. Ta łódeczka. Czy ludzie na tej łódeczce widzą w tej chwili słońce? No, pytanie za 1000 punktów. Jak myślicie, czy ludzie na tej łódce z tamtej pozycji widzą słońce?
Kamera, czyli obserwator w tym momencie widzi plamę światła na jeziorze. Ale czy tamci ludzie widzą taką samą plamę światła? Czy tamci ludzie na łódce w tym miejscu widzą słońce? Ja strzelam bez problemu, że oni tam z tego miejsca słońca absolutnie nie widzą w tej chwili. To, co tu się dzieje, ten obraz ma sens tylko i wyłącznie dla obserwatora, którym jest ta kamera live hotelu Notera w tej chwili. Kolejna sytuacja, tym razem słońce jest pod krawędzią dolną tej chmury. Jak zrobię te eksperymenty łódkowe, kurde, no teraz pogoda jest makabryczna, katastrofalna pogoda, ale zrobię te eksperymenty łódkowe, na pewno je zrobię, już mam człowieka do pomocy zaplanowanego. Może się wszystko uda, może wtedy cokolwiek zrozumiecie. No i mamy tutaj drugą sytuację. I co tu się dzieje? Słońce jest ukryte tam, za tą chmurą i tutaj będzie się robiła pomału szrama światła na wodzie. Tak? Widzimy to? Żaglówka przepływa i tam nad tą żaglówką jest plama światła w tej chwili. I ta plama światła się powiększa. Czy rozumiecie absurd tej sytuacji? Tam jest słońce. I co to znaczy? Że słońce jest w połowie zasłonięte przez tę chmurę. Chmura, słońce w miarę obniżania się i chmura w miarę przesuwania się odsłania słońce i słońce częściowo rzuca światło na jezioro. Widzicie to? Więcej światła na jeziorze, mniej światła na jeziorze. Widzicie absurd tej sytuacji? Dlaczego jezioro nie widzi w pełni słońca, tylko widzi przysłonięte słońce? Ta sytuacja ma sens jedynie dla obserwatora, którym jest kamera live. Ta sytuacja nie dotyczy powierzchni jeziora jako takiego.
Rozumiecie? Oczywiście nie rozumiecie. Ale nie przejmujcie się. Jak zrobię te eksperymenty łódkowe, wszystko wytłumaczę, także nie przejmujcie się. Niech ten materiał tu będzie na kanale, bo wrócimy do tego. Wrócimy do Bernardo Kastrupa, wrócimy do świadomości jako fundamentu naszego istnienia. Wszystko to wytłumaczę Wam na podstawie tych eksperymentów łódkowych, które zrobię na pewno. Spokojna głowa. Czekajmy cierpliwie. No i tyle chciałem Wam powiedzieć. Trzymajcie się szczęśliwie, bo wygląda na to, że Matrix się naprawdę sypie. Nawet widziałem taki film, trafiłem na gościa, który pokazywał oznaki rozpadania się Matrixa. Takimi oznakami jest na przykład przyspieszenie całego tego szaleństwa ze sztuczną inteligencją i tak dalej. No, także uważajcie na siebie, bo nie wiadomo, co nas czeka. Szczęścia, zdrówka, pomyślności. Do następnego razu. Papa.